Dzień dobry, tu ja mówię. Zadam takie pytanie Państwu. No, mówię całkiem poważnie, znaczy pytam całkiem poważnie. Choć jak usłyszycie Państwo pytanie, to może Wam się to wydać trochę clickbaitowe pytanie. Czy ktokolwiek się w tej chwili na poważnie interesuje tym, co się dzieje na Ukrainie, a przecież nie tak dawno, bo zaledwie kilka miesięcy temu, a już kilkanaście, to był oczywiście temat numer jeden. Temat, który nie schodził z topu i non-stop dostawaliśmy dawkę odpowiednich, no chciałem powiedzieć informacji, ale w ostatnim momencie ugryzłem się w język, bo dostawaliśmy dawkę odpowiedniej propagandy po jednej czy po drugiej stronie. No, jak to w konfliktach zbrojnych, wiadomo, że tutaj prawda umiera zawsze pierwsza, jest pierwszą ofiarą. Zadaję to pytanie, proszę Państwa, bo mam nieodparte wrażenie, a wręcz przekonanie, że do tego tematu w tej chwili nikt w Polsce nie podchodzi poważnie, a wyjaśnienie, dlaczego tak się dzieje, jest banalne i stare jak świat. Ludziom się po prostu temat znudził. Podgrzewanie emocji na takim poziomie, jakie to było na początku, z oczywistych względów jest niemożliwe. Natomiast powoli zaczynają docierać jakieś pierwsze oznaki refleksji do głów polityków i nie wszyscy politycy z tej refleksji są zadowoleni, bo ta refleksja wygląda dokładnie tak, jak ją przedstawiał między innymi siedzący tu przed Państwem oszołom prosty chłop z Biskupina, a mianowicie, że wcześniej czy później dojdzie do porozumienia u braci Rusinów, bo jeżeli mówimy o jakiejkolwiek o jakichkolwiek bratnich narodach, to trzeba mówić o narodzie rosyjskim i ukraińskim, który jest tym samym narodem rusińskim, a niekoniecznie w kategoriach przyjaźni polsko-ukraińskiej, bo myśmy już przeżyli przyjaźń polsko-radziecką. Przypominam co niektórym, a mogę to uczynić, bo w ramach tego eksperymentu społecznego żyłem prawie 19 lat. Teraz przeżywamy przyjaźń polsko-ukraińską i ten eksperyment, jestem przekonany, że się skończy znacznie, znacznie szybciej. Tu tę część z Państwa, która niekoniecznie sympatyzuje z tym nowym eksperymentem społecznym, uspokajam i pozwolę sobie znowu, coś ostatnio za często udzielam tych gwarancji, no ale niech będzie, zaryzykuję, a wydaje mi się, że niewiele ryzykuję, że ten eksperyment społeczny pod tytułem Przyjaźń polsko-ukraińska bardzo szybko się skończy. I właśnie taka refleksja chyba powoli zaczyna docierać do rządzących, a wyraził ją nie kto inny, tylko Jarosław Kaczyński, który powiedział coś takiego, że obawiamy się, to też jest znamienne, proszę Państwa, że to, co się dzieje na Ukrainie, może zakończyć się kompromisowym rozstrzygnięciem. No wiadomo, co politycy mają na myśli, kiedy bełkoczą w tym swoim języku nazywanym językiem dyplomacji. No tutaj chodzi oczywiście o podpisanie takiej czy innej formy rozejmu. W tych dniach na Ukrainę wybiera się, kto się wybiera? Wysoki przedstawiciel chińskich władz. Tu też chyba nie ma żadnej niespodzianki, żadnej tajemnicy. Wiadomo, co będzie głównym przedmiotem tych rozmów. Trwają też jakieś, jak zwykle, zakulisowe gry. I oczywiście nie na poziomie Polska, Ukraina, czy tych słynnych, ale w mojej ocenie tragikomicznych wzajemnych rozmów bilateralnych pomiędzy Dudą a Zełenskim, bo to jest oczywiście teatrzyk dla ubogich, ale te rozmowy się toczą na poziomie mocarstw, czyli Stanów Zjednoczonych i Rosji. I ten rozejm, ten kompromis, proszę Państwa, nieunikniony. To było wiadomo od początku. Ja to ujmowałem w takich prostych słowach chłopskich, że to się skończy dla nas w taki sposób oto, że Ruscy, ukraińscy dogadają się z ruskimi, rosyjskimi, a my jak zwykle zostaniemy z tym całym bałaganem i pustymi, pustymi kieszeniami. No i oczywiście do tego jeszcze dojdzie jeszcze jedno otrzeźwienie, jeszcze druga ręka dołożona do nocnika, a no mianowicie to, że to Niemcy i Amerykanie i inne wielkie gospodarki, na przykład francuska, będą zajmowały się czymś, co się też przezabawnie nazywa odbudową Ukrainy. A ponieważ jest to kraj taki, jaki jest, kraj lider wśród najbardziej skorumpowanych krajów na świecie, zresztą te afery korupcyjne wcale nie ustały w ramach tego konfliktu zbrojnego, ale wręcz się nasiliły. W pewnym momencie to się rozrosło do takiego poziomu, że Amerykanie tupnęli nóżką, a Zełenski musiał przynajmniej wstępnie wyczyścić tą stajnię Augiasza, czyli strącić parę głów, aby dostać chociaż jeden pocisk do tego, jak on się tam nazywa. Nie, Bayraktar, ten co fruwa, ten taki Javelin czy coś tam, co strzela ten Panzerfaust ichni. No i skoro, proszę Państwa, do takiego polityka jak Jarosław Kaczyński dociera, a cały obóz PiSu jest absolutnie bezmyślny w tym, co robi w polityce zagranicznej, szczególnie na linii polsko-ukraińskiej, no to wiadomo, że Amerykanie już wysyłają jakieś sygnały kanałami dyplomatycznymi, aby przygotować tak zwanych swoich partnerów, tak zwanych swoich sojuszników do rozwiązania, które nas czeka. No pytanie tylko, kiedy nas to będzie, kiedy to nastąpi. Ja przypuszczam, że maksymalnie początek przyszłego roku, no bo to ten bałagan, który jest w tej chwili na Ukrainie, on już nie przynosi korzyści nikomu. Myślę, że mniej więcej zostały jakoś tam wyznaczone granice podziału. Pewnie trwają targi, w którą stronę te granice przesunąć, ale marzenia o tym, że Krym wróci do Ukrainy, albo o tym, że Putin zasiądzie, czy postawi jakiegoś swojego kacyka, wejdzie pod Kijów i postawi tam sobie jakiegoś kacyka, no to są marzenia ściętej głowy po jednej i po drugiej stronie. Sygnał wysłany przez polityka, którego się też określa mianem naczelnika, czyli polityka, który ma na pewno jest jedną z bardziej obszernych, najbardziej obszerną wiedzę na temat tego, co się w Polsce dzieje, którą dostaje od tych wszystkich swoich ministrów, bo to między bajki można włożyć wszelkie i najbardziej ścisłe tajemnice państwowe. Jestem przekonany, że kto jak to, ale taki człowiek jak Kaczyński na pewno ma wszystkie możliwe z tajnych informacji. Może nie na biurku, bo to zawsze niebezpieczne, ale na pewno one zostały mu w takiej czy innej formie przekazane. No to jeśli on już powoli stara się nas oswajać z tym, że nastąpi to, co prosty chłop z Biskupina mówił rok temu, a za co się dostawało po łbie ruską onucą czy innym tam agentem wpływu, który odbiera wynagrodzenie w rublach, no to wiadomo, że pewne decyzje już zapadły. Natomiast mogą trwać targi, one pewnie długo będą trwały. Ta wizyta Macrona w Chinach ma też swoje znaczenie. Tutaj Macron też pokazał, że to, co się nazywa Unią, czyli wspólnotą i dobrem wspólnym, a zatem kolejną odmianą marksizmu, to jest też bajeczka dla bardzo naiwnych dzieci, a liczy się tylko i wyłącznie na interes narodowy i taki interes poleciał do Chin ubić, co oczywiście ubodło Niemców, a ci z kolei się odwoływali do wartości europejskich, bo tym razem to nie oni robią biznes. No ale odbiją sobie na elektrykach. Mam samochody oczywiście na myśli. Także proszę Państwa, podsumowując, w kuluarach, w kuchni politycznej, na korytarzach politycznych, w zaciszu gabinetów wykuwa się, tam myślę, że decyzja już zapadła, ale wykuwa się kompromis rozejmowy. To sam Kaczyński nazwał tylko kompromisem, ale wiadomo, że chodzi tutaj o podpisanie takiego czy innego porozumienia na linii Rosja, Ukraina i oczywiście ta strefa wpływów, no to będzie coś podobnego jak kiedyś było w Niemczech, czyli tylko że nie będzie widoczny mur berliński, bo w tej chwili to nie ma większego sensu, no ale będzie widoczna jasna linia podziałów, strefa wpływów. Po jednej stronie będą to wpływy rosyjskie, a po drugiej stronie będą to wpływy, no, najogólniej mówiąc amerykańsko-europejskie, ale raczej czytaj amerykańsko-niemieckie, chociaż z przewagą interesów amerykańskich, bo oni tam najwięcej w ten interes jak do tej pory włożyli. A my, no my, jak to my, będziemy moralnymi zwycięstwami. Będziemy mogli sobie mówić, że jesteśmy fenomenem w skali światowej, ponieważ nie budowaliśmy obozów dla uchodźców, tylko tworzyliśmy nasze duże pokoje i mniejsze pokoje dla naszych braci z Ukrainy, co nas kosztowało 50 miliardów. Będzie kosztować jeszcze więcej, nie wspominając o kosztach inflacyjnych, nie wspominając o tym, że w każdej chwili na rynku pracy może się tak poprzewracać, że ta dodatkowa siła robocza, która się pojawiła w Polsce, może podnieść słupki do takich parametrów, które zaczynają się robić na tyle niebezpieczne, że będą przypominać czasy balcerowiczowskie. No akurat to jest w tych realiach, jakie mamy w tej chwili, mało prawdopodobne, ale proszę Państwa, kto 3 lata temu by powiedział, że świat zwariuje kompletnie i będzie ten zamykał lasy i wydawał paszporty na kichanie i na smarkanie, albo kto 2 lata temu mógłby postawić taką diagnozę, że w Polsce będzie szło jedno wielkie hasło, paliwo może być po 10 zł, byleby ruska bomba nie wpadła do ogródka. Także nie mówmy hop, bo w ostatnim czasie wydarzyło się tyle różnych rzeczy dziwnych, nieprzewidywalnych, że i powrót do czasów, nie daj Boże, czasów balcerowiczowskich też może nastąpić. W każdym razie ja się nie odważę powiedzieć, że w ramach tych warunków, jakie mamy teraz, to one będą jakąś dłuższą i szerszą perspektywą, że nic się takiego wielkiego nie wydarzy, aby nagle coś się poprzewracało, chociażby właśnie na wspomnianym rynku pracy. Dzieje się, proszę Państwa, mnóstwo przedziwnych rzeczy i akurat to, że po wyniku między innymi idiotycznych decyzji naszych rządzących i to się może jakoś posypać, wcale nie jest takie nieprawdopodobne. No niemniej jednak, proszę Państwa, nie chcę Państwa straszyć. Ja tylko mówię o tym w kontekście tego, że trzeba było myśleć. Jeśli politycy nie potrafią myśleć, no to naszym obowiązkiem jest zmuszać ich do myślenia w ramach możliwości. No, co staram się systematycznie, prawie codziennie codziennie robić, zwracając uwagę na wszelkiego rodzaju głupotę w wydaniu polityków i nie tylko. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. To jest też taki kolejny odcinek, proszę Państwa, z cyklu no, nie do końca satysfakcjonująca satysfakcja, bo cóż z tego, że my możemy sobie tam któryś raz z rzędu powiedzieć, a nie mówiliśmy, mieliśmy rację. Chociaż to właśnie, to też jest taka forma moralnego zwycięstwa. Cóż z tego, że mieliśmy rację, skoro zapłaciliśmy za to gigantyczną cenę, skoro politycy i tak zrobią swoje, ten obóz, tym razem ten obóz rządzący, który jest aktualnie przy władzy i tak jak mówiłem wczoraj, niewiele wskazuje na to, aby na przyszłość wyciągnęli jakiekolwiek wnioski, dlatego cały czas staram się powtarzać, że wszystko, co mamy, to siebie i własne myślenie, no w kupie raźniej. Im więcej ludzi będzie rozumiało, co się wokół nas dzieje, no tym większa będzie presja na to, co robią i czego nie powinni robić politycy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.